W tym ćwiczeniu pokażę, jak stworzyć efekt miękkiej soczewki. Najpierw należy sobie zduplikować zdjęcie, czyli wystarczy zaznaczyć warstwę background i kliknąć Ctrl J. Następnie dodajemy filtr rozmycia gaussowskiego, czyli filtr Blur, Gaussian Blur. Wybieramy wielkość od 10 do 12 pikseli, tak żeby było dosyć widoczne to rozmycie. Następnie zmniejszamy opcję krycia tej warstwy od 80 do 90%, tak żeby wyszło takie miękkie, taki miękki efekt. Następnie dodajemy maskę. Klikając na tej warstwie poniżej, na samym dole mamy Add Layer Mask. Wybieramy teraz pędzel z kryciem 25%. No i zmniejszamy lub zwiększamy jego końcówkę. I dotykając zdjęcia, teraz zaznaczamy te fragmenty, które miały być wyraźniejsze. Na przykład twarz, ubranie, skóra, ręce. No i teraz wystarczy zastosować pełny ekran, żeby zobaczyć ten efekt dokładniej. I to był pokazany efekt miękkiego rozmycia, efekt miękkiej soczewki.